Dzień dobry, jest piątek, czternastego października, minęła godzina czternasta. Renata Molenda, zapraszam do studia Lotto. Na pewno wśród Państwa jest sporo fanów Ekstrapensji. Nic dziwnego, w końcu to gra, w której codziennie do zdobycia jest pensja na lata, a ta największa to aż pięćdziesiąt tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez dwadzieścia lat. W Ekstrapensję warto grać z ekstrapremią. Zdobyta premia wypłacana jest od ręki i może być warta nawet milion złotych. Pierwsza taka wygrana w historii trafiła się w tym miesiącu w miejscowości Ryczywół. Na losowania Ekstra Pensji i Ekstra Premii zapraszam do wieczornego studia Lotto, a teraz pora na losowania Multi Multi oraz Kaskady. Na koniec programu podam Państwu numer Super Szansy. Jeszcze do jutra wszystkie wygrane w Multi Multi przy typowaniu sześciu liczb są o połowę większe w tej samej cenie zakładu, czyli zamiast tysiąca trzystu złotych można wygrać tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt złotych, a jeszcze więcej grając z plusem i zwiększając stawkę. Zapraszam na losowanie. W kasecie maszyny losującej mamy osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie dwudziestu liczb. Oto wylosowane liczby. pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt pięć, trzydzieści jeden, trzydzieści siedem, dwadzieścia, dwanaście, siedemdziesiąt jeden, czternaście, dwadzieścia dziewięć, szesnaście, osiem, czterdzieści osiem, cztery, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt siedem, siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt cztery, pięćdziesiąt cztery, osiemnaście, liczba osiemnaście jest plusem. Trzy razy w tygodniu, we wtorek, czwartek oraz w sobotę można wygrać w Lotto. Zwycięzca jutrzejszego, sobotniego losowania ma szansę zdobyć nawet osiemnaście milionów złotych. Zachęcam Państwa do gry i trzymam kciuki za nowych Lotto milionerów. Ćwierć miliona złotych w kaskadzie można zdobyć aż dwa razy dziennie. Żeby cieszyć się taką wygraną, trzeba wszystkie wylosowane liczby odnaleźć w jednym z dwóch zestawów dwunastu liczb na swoim losie. Zapraszam na kaskadę. W kasecie maszyny losującej mamy dwadzieścia cztery kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie dwunastu liczb. Oto wylosowane liczby. szesnaście, osiem, jedenaście, dwanaście, siedem, cztery, czternaście, dziesięć, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dziewięć, dwadzieścia cztery. Dziś w Eurojackpot do wygrania jest trzysta milionów złotych. Okazja na takie pieniądze nie trafia się codziennie, tym bardziej zachęcam Państwa do gry. Gra się rzeczywiście prosto. Wystarczy wytypować pięć liczb z pięćdziesięciu oraz dwie liczby z dwunastu. Zakłady na dzisiejsze losowanie mogą Państwo zawierać do godziny dziewiętnastej. Tym razem na piękny jesienny piątek z życzeniami wysokich wygranych w zdrapkach polecamy Państwu nowość – zdrapkę lawendowe dziewięć. Do zdobycia jest sześć wygranych po dwieście tysięcy złotych oraz bardzo atrakcyjne wygrane innych stopni, na przykład dwadzieścia cztery po sześć tysięcy złotych. Aktualna pula przeznaczona na wygrane wynosi ponad dwadzieścia pięć milionów sto tysięcy złotych. Jeszcze jedna dobra wiadomość. Od początku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wypłaciliśmy Państwu na wygrane w zdrapkach ponad osiemset siedemdziesiąt pięć milionów złotych. Serdecznie gratuluję. Za chwilę podam wynik pierwszego dziś losowania Super Szansy. Najpierw przypomnę, jakie liczby padły w losowaniach Multi, Multi oraz Kaskady. Oto wynik Multi, Multi. pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt pięć, trzydzieści jeden, trzydzieści siedem, dwadzieścia, dwanaście, siedemdziesiąt jeden, czternaście, dwadzieścia dziewięć, szesnaście, osiem, czterdzieści osiem, cztery, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt siedem, siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt cztery, pięćdziesiąt cztery, osiemnaście. Liczba osiemnaście jest plusem. W kaskadzie do wygrania było ćwierć miliona złotych. Żeby zdobyć taką wygraną, trzeba było mieć szczęście w losowaniu następujących liczb.
szesnaście, osiem, jedenaście, dwanaście, siedem, cztery, czternaście, dziesięć, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dziewięć, dwadzieścia cztery. Zarówno na losie Kaskady, jak i kuponie Multi Multi znajduje się siedmiocyfrowy numer Superszansy. Jeśli go Państwo aktywowali, to już za chwilę mogą zdobyć dwa miliony złotych. Oto wylosowany numer Superszansy. dziewięć, sześć, cztery, dwa, pięć, dwa, jeden. Gratuluję zwycięzcom. Kolejny numer poznamy w wieczornym studiu Lotto. W Ekstra Pensję zagrają Państwo online na lotto kropka p l lub w aplikacji mobilnej. Na zakłady zawarte przez internet padło już dwanaście głównych wygranych. Gra online jest bardzo wygodna. Można grać tak jak się chce i kiedy się chce. W popołudniowym studiu Lotto to wszystko. Zapraszam na godzinę dwudziestą drugą na wieczorne losowania, między innymi do T V P trzy. Życzę miłego popołudnia. Do zobaczenia.
Czas na stylowe zagrania.
I wielkie wygrane. Na marzenia, które nabierają kształtu. Na błysk szczęścia. I rozgrywkę pełną wrażeń.
This is my game. Do you wanna play?
Moda na zdrapki Lotto w pełni. Teraz twoja kolej.
Przeżywaj mistrzowskie emocje ze